Po każdym odkręceniu złącza śrubowego należy kontrolować wszystkie komponenty pod kątem ewentualnych uszkodzeń i zabrudzeń. Sprawdzić przy tym uszczelkę kształtową, w razie potrzeby uszczelkę wymienić. Żeby ułatwić montaż, radzimy posmarować pierścień zacinający, gwint i stożek ręcznego króćca przyłączeniowego odpowiednim smarem. Rurę wprowadzić w nowy króciec przyłączeniowy. Nakrętkę złączkową dokręcić ręką, bez powodowania naprężeń. Na koniec dokręcić połączenie, używając takiej samej siły, jak w przypadku pierwszego montażu. Podczas montażu należy przytrzymywać króciec przyłączeniowy kluczem do śrub.